Witam moje kochane wagi w czytaniu romantycznym, czytaniu o miłości partnerskim na rok 2024. Zobaczymy, jakie są energie, zobaczymy, co jest w Waszym polu i jakie są wskazówki, co ewentualnie można z tym zrobić, jeżeli Wam się to będzie nie podobało, bo pamiętajcie, że macie wpływ na to, co przychodzi do Waszego życia. Jestem wielkim fanem traktowania tarota jako wskazówki, jako drogowskazu, jako narzędzia pomocnego, żeby się przejrzeć w sobie, w swoich energiach, gdzie jestem. Jeżeli mi się to nie podoba, co mogę zmienić? Co mam zrobić, żeby być tam, gdzie chcę być, tak? <clears throat> No i zobaczmy, moi kochani. Ktoś tu będzie robił porządki w swoim życiu miłosnym w tym roku. No i zaraz zobaczymy, co to oznacza dokładnie. Porządeczki tutaj są. Prawdopodobnie jesteście w związku, z którym trzeba zrobić porządek, tak? A jeżeli nie jesteście w żadnym związku, to trzeba zrobić porządek może ze swoimi przekonaniami, tak? Na temat tego, co myślimy o związkach albo o miłości. No i zobaczmy. Okej. Dla jednych jesteście w związku z kimś, kto może nawet możecie być nawet w separacji dla niektórych, tak? Z kimś. Tutaj mamy króla buław. Oczywiście, jeżeli mówię do panów, to po prostu będzie to energia osoby, która jest bardzo, ma cechy po prostu króla buław, tak? Ale nie przejmujcie się płcią, jest to czytanie ogólne, tak? Jest to osoba, która idzie za swoimi żądzami, za swoimi uczuciami, pragnieniami. I jeżeli ta osoba nie jest jakby najlepszą <laughs> wersją siebie, to może przekładać swoje pragnienia nad innych, tak? Czyli może być to osoba, która będzie egoistyczna, będzie myślała tylko o sobie, nie będzie się przejmowała wami.
Jeżeli, tak jak powiedziałam, jest złą wersją, nie jest najlepszą wersją siebie, jest to osoba, która na przykład może nie wiedzieć, czego chce, trzymać Was w limbo, tak? Może być z Wami dla powodów, które no, nie są szczerymi powodami, dla których powinno się być z kimś w związku, tak? Czyli znów takie, mogą to być powierzchowne powody, nie wiem, wygląd na przykład, czy status społeczny, tak? Takie bardzo mało głębokie powody, że tak powiem. I jeżeli tutaj właśnie jesteście w takim związku, gdzie ktoś Was trzyma w limbo i nie traktuje tak, jak należy, myśli tylko o sobie, no to Wy będziecie czyścić, że tak powiem, swoje życie z takiej energii, tak? No i bardzo dobrze. No i bardzo dobrze. O, kochani moi. I w momencie, i wiecie co, kiedy zrobicie ten porządek, zobaczcie, macie nową miłość, dwa puchary, bratnie dusze, miłość, osobę, która chce, jest równy przepływ energii, tak? Która chce inwestować w was, tak samo jak wy w nią. No właśnie, i dla tych, którzy są sami też, tak, mogą mieć wizję, mogą mieć przekonania albo że nie ma dobrych mężczyzn, tak, na przykład, że wszyscy mężczyźni są no, łajdakami. I odwrotnie, jak mówię do mężczyzn, tak, że nie ma porządnych kobiet. Jeżeli macie takie przekonania, to jakby nic dziwnego, że nie możecie kogoś znaleźć, bo los Wam podsuwa same takie właśnie osobniki. Więc tutaj trzeba, tak jak powiedziałam, albo zrobić porządek ze związkiem, który nie jest dla Was dobry, albo z przekonaniami, które też Wam nie służą. I w momencie, kiedy to zrobicie, przestaniecie być sami albo samotni w związku, w którym jesteście, tak? Dla niektórych, niektórzy mają do przepracowania na przykład ranę porzucenia. Może byliście porzuceni, jak byliście mali, lub jeden z rodziców nie dawał Wam ciepła, miłości, był emocjonalnie nieobecny na przykład, tak? Czy w ogóle fizycznie nieobecny, to tutaj to trzeba też uzdrowić, po to, żeby odblokować właśnie przepływ tej pięknej, zdrowej miłości. Czyli to, co jest, Wam nie służy, musi odejść, musi runąć, dlatego że jeżeli sami nie zrobicie tego porządku, tutaj mamy wieżę, to wszechświat Wam w tym pomoże, tylko zazwyczaj jak wszechświat wstępuje, bo Wy nie robicie tego, no to nie jest to przyjemne, tak? Bo on musi po prostu Wam coś na siłę zabrać albo coś, wiecie, postawić Was pod ścianą. Jeżeli dobrowolnie nie chcecie wybrać siebie, no to troszeczkę bardziej będzie drastycznie <laughs> boleśniej. Oczywiście, wiecie, pamiętajcie, że możecie temu zapobiec, tak? Jeżeli już dziś wybierzecie siebie. Pamiętajcie o tym, ale jeżeli coś w Waszym życiu stoi na fatalnych fundamentach, na których nie można zbudować cudownego związku, takiego, o którym pragniecie, bo dajecie energię osobie, która wybiera siebie, która nie wie, czego chce, która trzyma Was w limbo, no to jak chcecie na tym zbudować coś solidnego, tak? Także takie coś do przemyślenia. Znowu chowam, bo nie potasowałam. <laughs> A to było w poprzednim czytaniu, a przepraszam, wy nie wiecie, o czym ja mówię, bo w poprzednim czytaniu wypadła mi karta, którą schowałam, bo nie przetasowałam jeszcze talii i wypadła inna, co prawda, ale z taką samą energią, więc co ma, wiecie, wypaść to i tak wypadnie. <laughs> Dosłownie. I to jest też bardzo podobna energia do tej, co wypadła mi na początku. Mamy tutaj energię sekretów. Ktoś nie mówi wam wszystkiego. Ktoś nie jest z wami szczery. Ktoś nosi maskę. I ta karta poprzednia, która mi wypadła, wiecie co, ja ją wyciągnę i wam pokażę, i wam opowiem. I wam opowiem. To jest bardzo ciekawe. I mamy niespodziankę, tak? Tylko teraz tak, jeżeli wy Niespodzianka może być, znaczy niespodzianka, właśnie to może być, ponieważ jest to połączone z sekretem, to ta niespodzianka może być nieprzyjemna, tak? Może wyjść na jaw coś, co Wam się nie będzie podobać. Szczególnie jeżeli nie wybierzecie już teraz siebie, tylko pozwolicie, że wszechświat za Was to zrobi, to może się tutaj właśnie okazać, że będziecie mieć niemiłą niespodziankę. Okaże się na przykład, że ten ktoś właśnie ma jakieś sekrety przed Wami, że Was okłamał i tak dalej. I wiecie co, ja to jeszcze zweryfikuję. I jeżeli jest to ktoś, kto na przykład trzyma Was w sekrecie, nie wiem, nie lubi z Wami wychodzić publicznie, chwalić się swoim znajomym, przyjaciołom, rodzinie. Pamiętajcie, że mężczyzna, który Was wybiera, który chce z Wami być i który Was kocha, będzie chciał się chwalić Wami ze wszystkimi. Jeżeli to jest osoba, która robi w ukryciu, nie chce się pokazywać, no to to jest ogromna czerwona flaga. To znaczy, że ma sekrety, to znaczy, że Wam nie mówi czegoś, tak? No zobaczcie, kłamstwo. A wiecie, co jest najlepsze? Ta karta była zaraz pod tą i ja ją wcześniej zobaczyłam. I to jest też to, kłamstwo tutaj wyjdzie na jaw. I to może sprawić, że będzie brzydko, że będzie brzydko. Więc dlaczego od razu się nie usunąć, jeżeli to z Wami rezonuje? To, co powiedziałam, ta energia tego związku lub osoby, która przyjdzie w tym roku do Was i będzie miała właśnie takie cechy, będzie się tak zachowywać. Zdemaskujcie to od razu i nie wkładajcie energii w kogoś, kto tak się zachowuje, bo na tym nic nie zbudujecie solidnego, tak? Tylko prędzej czy później to wszystko runie. Musicie znać Waszą wartość, tu też się kłania taka energia, bo ktoś, kto się szanuje i zna swoją wartość, tak, nie pozwoli, żeby ktoś taki wszedł do ich życia, tak? Możemy poznawać takich ludzi, oczywiście, że tak, ale do Was należy wybór. Czy Wy będziecie to karmić? Na przykład w wierze, że a, to ja go zmienię, albo to ja ją zmienię. No nie. Człowiek musi się sam chcieć zmienić, nie da się kogoś zmienić. Pamiętajcie o tym. I kropeczka nad i, moi kochani, kropeczka nad i.
Boskie przebranie, jakby nie widzicie wszystkiego, co wszechświat ma Wam do zaoferowania. To jest jakaś boski plan po prostu. Ale zobaczcie, jeżeli tylko wybierzecie siebie, mamy tutaj miłość, która jest sprawiedliwa, która jest na równych zasadach, tak? To jest to, czego chcemy. Także nawet jeżeli właśnie nie wiecie, co jest za rogiem, nie przejmujcie się, to wszystko, jakby wszechświat Wam pokaże wszystko w swoim czasie. I ja ją zweryfikuję tę energię, żeby bardziej doprecyzować pod kątem tego czytania. Ha! A wiecie co? Też może przyjść do Was ktoś, kto na pierwszy rzut oka może nie być w Waszym typie na przykład. I mówię o tej osobie, z którą będziecie chcieli tworzyć związek, który będzie, wiecie, taki wspaniały. Że mam właśnie taką energię, że ktoś może Was zaskoczyć, jakby sytuacja Was może zaskoczyć tym, że pojawi się ktoś w Waszym życiu, kto na pierwszy rzut oka może nie być tym, kim później się okaże, tak? I to jest piękna energia. I mamy też energię, ktoś Was może obserwować już, wiecie? Ktoś Was może już obserwować. Albo odezwie się na przykład właśnie na jakichś tam social media, wyślę Wam zaproszenie do znajomych. Albo to może być po prostu nawet online dating, tak? Czyli możecie kogoś poznać właśnie za pomocą jakiejś apki do <clears throat> spotykania ludzi. I słuchajcie, są oczywiście, jedni nie lubią tego, drudzy lubią. Jedni uważają, że tam wszyscy przychodzą po jedno i tak dalej. Ale słuchajcie, życie pokazuje, że można tam znaleźć, słuchajcie, to jest tak jak ze wszystkim innym. Jest tak, jak myślisz, że jest. Będziesz myślał, że będą sami dranie, same puste laski, które chcą jednego, takie będziesz znajdywał, tak? Znajdywała. Więc tutaj jest też takie otwórz się, bądź bardziej Bądź otwarty właśnie na jakieś inne możliwości też, poznania na przykład kogoś, tak? Nie zamykaj się tylko dlatego, że masz przekonanie takie, a nie inne. Można kogoś spotkać w sklepie, można kogoś spotkać no wszędzie tak naprawdę, w jakikolwiek sposób. Więc jakby nie zamykajcie sobie żadnych dróg tylko dlatego, że macie jakieś tam przekonanie, tak? Które jest właśnie negatywne. To jest tak jak mówię, to jest też zmienianie swoich przekonań, robienie porządek z tym, co my myślimy, co nas blokuje tak naprawdę przez nasze myśli. Jesteście tym, czym myślicie, że jesteście. Wszystko jest energią. To jest nauka. To jest science. Takie są prawa rządzące światem. I tu właśnie jest to podkreślenie, żeby właśnie może odkryć jakiś inny sposób myślenia, jakby zaadoptować, może tak. A co jeśli, tak? Bycie ciekawskim, otworzyć się, tak jak powiedziałam, otworzyć swoje horyzonty, nie zamykać się w swoich tam boksach i tych pozbieranych po drodze przez ludzi, którzy tam gadają głupoty, albo społeczeństwo, które nam narzuca różne głupoty, albo umysł nasz, który niby chce nas chronić, tak? On, pamiętajcie, że umysł jest tak stworzony, że chce nas chronić, żebyśmy przeżyli, żebyśmy unikali niebezpieczeństwa, które zagraża naszemu życiu. On nie chce, żebyśmy my byli szczęśliwi, a wy chcecie być szczęśliwi, więc musicie weryfikować, co wam ten umysł tam podpowiada, tak? I pamiętajcie, że właśnie możecie na przykład być w sytuacji, gdzie okej, jest tak, a nie inaczej, mam przed sobą taką osobę, a nie inną, lub nawet kilka osób, lub ciągle się powtarza taki schemat. I myślisz sobie, no to jak ja mam znaleźć kogoś fajnego? No właśnie, poprzez zmianę przekonań. Nie widzicie, co jest za rogiem, co się kryje za tym, kiedy zrobicie porządek ze swoimi myślami, ze swoimi przekonaniami i uzdrowicie to, co macie uzdrowić. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę oczywiście wspaniałej, cudownej miłości. Buziaki.